Panno święta, panienko na niebie, ja kropką w tym tłumie, w tłumie co od wieków przychodzi w pokorze prosić o coś ciebie, a ty musisz wiedzieć, co w każdym człowieku. Przyszła znikąd ona i ja w jej ramionach jestem czysty, dobry, lepszy już nie będę, a kiedy odchodzi cierniowa korona, w każdy duszy nerw wbija się obłędem. Każesz, Panno święta, każesz, Panno miła, modlić się do Ciebie i w procesjach kroczyć. Wiedz, że dla mnie święta jest tylko ta chwila, gdy jak pies, jak szczeniak patrzę się w jej oczy. Wiele nie mam, ale nie moja w tym głowa. Niech kto potrzebuje, bierze moje wszystko. Pozwól tylko, Panno, bym jej łzy całował i wtedy, gdy płacze, mógł być przy niej blisko. Nie umiem jak wierni śpiewać pieśni ładnie i mówić do ciebie niedzielnie, odświętnie, a ty patrzysz na mnie tak bardzo bezradnie, bo przecież nie patrzysz na mnie obojętnie. Wiem, że i w zaświatach będę na nią czekał, gdy jej przy mnie nie ma, obłęd rani skronie. Wybacz, Panno święta, święta, lecz daleka, że mówię do ciebie, a modlę się do niej.